Porozmawiajmy o dopingu. Słuchajcie, jest to temat bardzo popularny, bardzo często ludzie rozmawiający na ten temat są podekscytowani taką tajemniczością, tabu tego tematu, ale dzisiaj postaram się Wam powiedzieć w krótkich kilku krokach, dlaczego uważam, że doping dla jednych osób jest ok, dla drugich osób jest nie ok i dlaczego ja w tej chwili personalnie na tym dopingu nie jestem. Zacznijmy od tego, że przedstawię Wam parę argumentów, które stosują ludzie, którzy nie chcą przejść na doping, czy też uważają, że to jest ogólnie rzecz biorąc złe. Niektóre te argumenty są ok, niektóre można bardzo łatwo obalić, ale zaczynajmy kilka najpopularniejszych argumentów. Zacznijmy od tego, że ludzie uważają, że to jest powiedzmy nielegalne czy też niemoralne. Argument nielegalności można łatwo zbić, jeśli ktoś uzyska na dostęp do dopingu na receptę. I to jest bardzo popularne. Bardzo wielu sportowców, którzy są nieco bardziej profesjonalni, już zajmują się tym zawodowo, właśnie takie recepty ma. Czy są sfałszowane, czy nie są sfałszowane, czy po prostu zaprzyjaźniony lekarz wydał coś, co jest gdzieś na granicy przyzwoitości, no to już nie będę tego oceniał. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, w większości krajów świata doping jest nielegalny. Chyba że kupisz go gdzieś tam i przewieziesz, przeszmuglujesz, co również ma jakieś tam swoje negatywne konsekwencje. Aczkolwiek przykładowo takie rzeczy jak palenie trawki też jest nielegalne, przy czym no, jakoś większość osób to robi, nie jest to rzecz, która szkodzi komukolwiek. Dlatego temat wolności pozostawmy, ale pamiętajcie, że taki argument jest. Drugi bardzo popularny argument jest, że doping jest niemoralny, czy też nieetyczny. Generalnie ja nigdy nie wchodzę komuś do domu, jeśli ktoś nie robi mi nic krzywdy. Jeśli mi nie robi krzywdy to, że ktoś bierze doping, to ja nie będę psem ogrodnika, który powie, że o nie, w żadnym wypadku nie można brać dopingu. Generalnie sprowadza się to do tego, że jeśli startujesz w federacji, gdzie wszyscy biorą, to i ty bierzesz. To jest naturalna kolej rzeczy. Jeśli jesteś serio sportowcem, twoim absolutnym jedynym celem jest wzrost wyniku, chcesz być naprawdę zajebisty, niezależnie czy to jest sport sylwetkowy, sport siłowy, czy jakikolwiek inny sport, gdzie serio rywalizujesz z innymi ludźmi, no to wtedy faktycznie chcesz wykorzystać wszystkie możliwe rzeczy do tego, żeby osiągnąć rezultat, żeby być pierwszy. Natomiast jeśli jesteś na jakimś tam zawodach, konkurujesz w jakimś sporcie, federacji, gdzie są testy antydopingowe, no to tu jest po prostu nie okej. Wiadomo, że jeśli chodzi o elitarne sporty, na przykład podnoszenie ciężarów, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to, co widzicie na Igrzyskach Olimpijskich, to nie mówię, że większość, nie mówię, że wszyscy, ale na pewno przynajmniej jedna osoba, którą obejrzycie w telewizji na Igrzyskach Olimpijskich, jest na srogiej bombie. Oczywiście nie wierzcie w to, że można osiągnąć rekordy świata naturalnie, ponieważ jest to fizycznie niemożliwe. Jeżeli jesteś w stanie naturalnie osiągnąć rekord świata, to pomyśl sobie, co osiągnąłbyś, jeśli nie byłbyś naturalny. To byłbyś nagle co 10% lepszy niż wszyscy? No wydaje się to być absurdalne. Natomiast patrząc tylko i wyłącznie z tego moralnego punktu widzenia, no według mnie moja moralność nie pozwalałaby mi na to, żeby brać doping w tych federacjach, gdzie faktycznie mam okazję być testowany. Natomiast jeśli chodzi o te wszystkie federacje, zwłaszcza w trójboju, gdzie praktycznie na żadnej federacji poza tym polskim związkiem nie ma testów, czy też jeśli po prostu nie zamierzasz startować, a zamierzasz tylko i wyłącznie ćwiczyć dla siebie, dla własnego wyglądu, własnej siły, własnych rezultatów, no to tutaj wiadomo, nikt cię będzie nie sprawdzał. Więc jeśli coś robisz dla siebie, no to musisz się zastanowić, czy to jest dla ciebie etyczne, nie? Dla większości osób jest. No i ja uważam, że jeśli nie robisz nikomu krzywdy, co najwyżej potencjalnie sobie, no to to jest jak najbardziej etyczne. Dlatego temat etyki zostawmy. Czyli już zbiliśmy powiedzmy dwa najpopularniejsze argumenty, które tak naprawdę są argumentami, które zależą od punktu widzenia. Natomiast trzeci argument jest to właśnie bezpieczeństwo, czyli niektórzy ludzie mają różną skłonność do ryzyka, ponieważ musimy umówić się na początku, że wszystko, co robisz, co jest związane ze sportem, niesie za sobą pewne ryzyko. Również pójście na siłownię niesie za sobą oczywiście ryzyko, że w trakcie podróży coś w ciebie walnie i się rozwalisz. Jest taka anegdotka humorystyczna, że najbardziej zagrożony okres pracy w życiu pilota samolotu jest wtedy, kiedy dojeżdża do miejsca pracy samochodem, ponieważ no wiadomo, że większe jest ryzyko, że stukniecie samochód, niż że podczas lotu samolotem coś się stanie, no ale mniejsza. I generalnie tak samo jest na siłowni. Potencjalnie jest większe ryzyko, że zrobisz sobie coś idąc na siłownię, że się wywrócisz, skręcisz kostkę, poślizgniesz się, że walnie w ciebie samochód, niż że tak naprawdę zrobisz sobie coś, co uniemożliwi ci kontynuację kariery na siłowni. Oczywiście musimy patrzeć na to z perspektywy sportowca oraz z perspektywy zwykłego człowieka. Zwykły człowiek, jeśli robi ćwiczenia dobrze, trenuje w miarę sensownie, to oczywiście nie ma aż takiego ryzyka, jak ktoś, kto robi to profesjonalnie. I pamiętajcie, że im bardziej profesjonalni jesteście, im wyższe macie rezultaty, im lepsi chcecie być, im bardziej serio podchodzicie do treningu, tym większe jest ryzyko. I tak samo w przypadku dopingu. Generalnie, jeśli ktoś przychodzi prosto z marszu, za przeproszeniem z dupy i mówi, że chciałby jakiś doping, to bardzo często jest tak, że znam osobiście ludzi w branży, którzy prowadzą jakieś tam rzeczy na siłowniach, oczywiście nie będę mówił kto, bo to nie wypada, którzy po prostu zachęcają swoich podopiecznych do tego, żeby brali i jeszcze sprzedają im przy okazji rzeczy powiedzmy spod lady, czyli ja mam z dobrego źródła, coś tam, coś tam. I generalnie na każdej siłowni, która nie jest jakąś tam wypięknioną sieciówką elegancką, to na każdej siłowni takiej piwnicznej typu świętej pamięci Champion, który kiedyś tam sobie istniał, gdzie ćwiczyłem przez 5 lat dobrych, no to na każdej takiej siłowni znajdziecie kogoś, kto potencjalnie może Wam opchnąć taki doping. I teraz, po pierwsze, jeśli kupujecie coś z niezaufanego źródła, to istnieje spore prawdopodobieństwo, że nie będzie tam tego, czego się spodziewacie. Przeprowadzono właśnie takie różne badania. Sprawdzono, ile środków tych dostępnych w tym, powiedzmy, undergroundowym świecie to są faktycznie te substancje, czyli czy na przykład trenbolon, który kupujesz, to faktycznie jest tren, czy jaką ma domieszkę różnych innych substancji. I odkryto, że bardzo często te substancje, które Wam ktoś tam sprzedaje spod lady, no po prostu nie są z apteki, to są albo substancje, które są zwyczajnym jakimś tam olejem, jakieś tam domieszki i te bardzo często domieszki mogą Wam wywołać jakieś tam efekty uboczne, czego oczywiście nie polecam. Natomiast jeśli bierzesz po prostu coś z apteki, czy na receptę, czy masz po prostu dobre źródło. Na przykład ja pokazywałem na fanpage'ach parę razy, jak pisały do mnie jakieś tam hinduskie apteki, chińskie hurtownie, możecie sobie tam gdzieś tam znaleźć. Być może jeśli mnie śledzicie, to widzieliście. No i widzicie, do mnie Osoby, która ma, dajmy na to, te 50 parę tysięcy subskrypcji, piszą różne hinduskie czy chińskie firmy na temat tego, że kup pan sterydy, jeszcze sprzedawaj pan. Oczywiście niektórzy z tego korzystają. Jeśli masz pewność, że twój towar jest tym, za co się podaje, czyli że jest oryginalny, czyli że faktycznie bierzesz to, co chciałeś, no to wtedy oczywiście możesz szukać skutków ubocznych, interesować się tym tematem, zgłębiać wiedzę i przede wszystkim no, nigdy nie powinno się robić tego samemu. Ja jako osoba czysta w tej chwili no po prostu nie chcę podejmować tego ryzyka, ponieważ każdy ma inną skłonność do ryzyka. Oczywiście tak jak jest ryzyko w tym, że pójdę na siłownię, tak jak jest ryzyko w tym, że robię przysiad na 230, tak samo jest oczywiście element ryzyka w tym, że będę brał jakiś doping. Dlatego nie chcę aż tak szaleć z tym ryzykiem. Rozumiecie, o co mi chodzi? No i wiecie, nie chcę Wam gadać tylko i wyłącznie o siłowni cały czas, dlatego też sporo osób się pyta o takie rzeczy jak na przykład inwestowanie, ogólnie rzeczy z tym związane i można to tutaj przyrównać. Każda osoba ma inną skłonność do ryzyka. Jedna osoba na przykład nie chce inwestować na CFD-kach, na Forexie, w jakieś tam inne rzeczy, ponieważ no wiadomo, że to wiąże się z olbrzymim ryzykiem. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, no to generalnie nieważne. Ale jeśli ktoś ma bardzo niską skłonność do ryzyka, to będzie chciał chronić swój kapitał. Czyli na przykład wywali go na lokaty, tam na jakieś 3-4%, to jest maks, co my w Polsce mamy, bo generalnie ta jego skłonność do ryzyka będzie niższa i dla niego ważniejsze będzie ochrona tego, co zgromadził, niż koniecznie pomnażanie. Natomiast są ludzie, którzy są bardzo agresywni w tej kwestii, że na przykład całe swoje oszczędności, jeśli jakieś tam mają, wwalają sobie w jakieś tam, nie wiem, dajmy na to, bo są rzeczy mniej lub bardziej ryzykowne, dajmy na to jakieś tam metale szlachetne, czy akcje, czy coś takiego i generalnie rozumiecie, o co mi chodzi. Tak samo jest w przypadku sterydów, czyli można podejść do tematu niska skłonność do ryzyka, czyli nie biorę, ponieważ wolę jednak zachować zdrowie. Jest średnia skłonność do ryzyka, czyli powiedzmy interesuję się tym tematem, staram się anulować ryzyko. Wiecie, jeśli kiedyś mieliście na studiach lub jeśli będziecie mieć, jeśli będziecie na studiach właśnie o jakichś tam kierunkach typu zarządzanie, finanse i tak dalej, tam jest bardzo dużo przedmiotów związanych z szacowaniem ryzyka, risk management, coś takiego. I tutaj również jedna z niewielu rzeczy, która przydała mi się faktycznie na studiach, to jest, że to ryzyko można szacować. Można szacować prawdopodobieństwo wystąpienia oraz istota skutku, czyli prawdopodobieństwo, że teraz w ciągu tego filmu wleci we mnie samolot, no to jest bardzo niskie prawdopodobieństwo, natomiast istota jest bardzo duża. Natomiast prawdopodobieństwo teraz, że wleci mi teraz mucha do nosa, jest ekstremalnie wysokie, natomiast istotność tego nie jest duża, bo po prostu zrobię cięcie i wrócę do Was za chwilę. No i wiecie, to samo dotyczy właśnie inwestowania czy oszczędzania i tak samo dotyczy również dopingu. Czyli jeśli starasz się odizolować wszystkie czynniki ryzyka, które możesz, czyli jeśli akceptujesz pewne ryzyko związane z tym, że bierzesz na przykład teścia i możesz być tam bezpłodny, dajmy na to, czy bierzesz jakieś tam inne środki, dajmy na to, może ci gino wywalić, czyli urosnąć damski biust, no to jeśli akceptujesz całe to ryzyko, które jest małe i potencjalna istotność może być albo średnia, albo duża, ale prawdopodobieństwo no to też może być małe, albo może być też średnie czy duże.
I tutaj właśnie wypada zrobić ten research, czyli serio się tym tematem zainteresować. Ale jeśli robisz to, co możesz, czyli po pierwsze interesujesz się tym tematem, albo na przykład gadasz z kimś, kto serio ma wiedzę, jeśli nie negujesz tego faktu od razu, tylko jeżeli serio chcesz po prostu podjąć jakąś tam decyzję, to serio rozpatrujesz czy plusy i minusy i tak dalej, nie podejmujesz decyzji na hura. Jeśli szukasz faktycznie ludzi, którzy mogą Ci pomóc w tym temacie, mogą Ci pomóc w znalezieniu tych środków, coś tam zapewniają je z najlepszego źródła, no to generalnie masz największe prawdopodobieństwo, że sobie nic nie zrobisz. Aczkolwiek ja osobiście nie biorę dopingu po pierwsze właśnie dlatego, że dla mnie ryzyko potencjalne tego, że będę bezpłodny, bo mam 24 lata, jest zbyt duże. Na przykład ryzyko tego, że sobie coś tam powiedzmy, no może niekoniecznie z wątrobą, ponieważ nie żarbym metanabolu, nie? No ja, nawet jeśli bym żarł metanabol w tapsach, czy tam jakieś tam inne rzeczy, wino, no to generalnie jest jakieś tam to ryzyko, że możesz sobie coś tam rozwalić. Oczywiście są rzeczy, które bardziej szkodzą, są rzeczy, które mniej szkodzą i odpowiedzialna osoba, do której napiszesz, żeby ci coś tam rozpisała, to prawdopodobnie może ci pomóc to dobrać tak, żeby ryzyko było najmniejsze przy jak największych efektach. I ja przede wszystkim podkreślam, że ja nie jestem ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem, bo zaraz ktoś powie, że mleko pieprzy farmazony, bo nigdy nie brał, się nie zna. Oczywiście, że znam bardzo wiele osób, które biorą i wielokrotnie z nimi gadałem na ten temat. I to nie jest tak, że ja tych osób nie szanuję czy hejtuję, po prostu ja jak najbardziej szanuję, jeśli ktoś osiąga jakieś tam efekty, pokazuje i to nie jest tak, że oczywiście, że doping odwala całą robotę. I właśnie kolejną kwestią, na którą się nie godzę, jest to, że doping może tak czysto psychologicznie podchodząc odwalać całą robotę za mnie. Czyli jeśli ktoś ma skłonności do tego, żeby cały czas rywalizować, to po dopięciu treningu, dopięciu diety, dopięciu supli, jakkolwiek można dopiąć suple, kreatynę <laughs> 5 gram dziennie, no to pozostaje Ci w pewnym momencie tylko zwiększenie dawki. Czyli jeśli nie podchodzisz do tematu ultra odpowiedzialnie, sensownie, nie robisz tego z głową, a powiedzmy Twoja psycha kuleje, to tutaj problem jest taki, że pierwsze, co Ci przychodzi na myśl, to to, żeby nieustannie zwiększać dawki. Czyli jeśli powiedzmy masz te 40 czy ileś lat, to z perspektywy zdrowotnej takie TRT, czyli Testosterone Replacement Therapy, terapia zastępcza hormonalna, jest dla Ciebie większym plusem zdrowotnym niż minusem, ponieważ przyjmowanie testosteronu wiąże się z tyloma plusami w porównaniu do minusów. Natomiast jak ktoś ma te 20 parę lat, no to temat powiedzmy zdrowotny powinien go bardziej interesować. Natomiast z perspektywy tego, co dana osoba już osiągnęła, czy też jeszcze nie osiągnęła, no to ja mając te 24 lata rocznikowo chcę zobaczyć, co mogę osiągnąć. Czyli innymi słowy, ja chcę po prostu trenować tak, jak trenuję teraz, pokazywać Wam to wszystko na YouTubie i zobaczyć, gdzie mnie to zaprowadzi. I tak nawet jeśli z perspektywy ryzyka, perspektywa zdrowotna, perspektywa prawna, perspektywy jakieś inne, jeśli bym to wszystko odrzucił, ponieważ to są argumenty, które można zbić, to pozostaje Ci jeden argument nie do zbicia, Czyli to, jak ty się czujesz samym sobą i własna psychika. Czyli nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi o to, że ja jestem, powiedzmy, przeciwnikiem brania czy coś takiego, tylko chodzi mi tylko i wyłącznie o to, no i też nie chcę, żebyście myśleli, że ja uważam, że doping odgrywa całą robotę za nas, ponieważ oczywiście zdecydowanie tak nie jest. Aczkolwiek uważam, że jeśli ktoś jest na tyle inteligentny, żeby trzymać wszystkie parametry, że posiada pewną wiedzę na temat treningu, diety, suplementacji i tak dalej, jeżeli trzyma te parametry niezmienione i modyfikuje sobie, powiedzmy, tą dawkę dopingu, no to jakby ma na wyciągnięcie ręki, może zrobić analizę, co mu faktycznie dają te środki, czy nic nie dają, czy może manewrować nimi. Natomiast jeśli ktoś ma po prostu zrytą psychę, albo po prostu jest zbyt nakręcony, ma tak zwane ADHD treningowe, co dotyczy wszystkich osób początkujących, osób w młodym wieku, czyli jeśli masz 15, 20, 25 lat, jeśli myślisz o tym, żeby wziąć ten doping, ponieważ nie możesz się nacieszyć całym, teraz będzie ważne, jeśli nie możesz się nacieszyć całym procesem, no to generalnie nie powinieneś tego brać. Jeśli jesteś w stanie się cieszyć procesem tego trzymania diety, trenowania i tak dalej, tym całym procesem dążenia do celu, to w tym momencie to co bierzesz dodatkowo, jakieś tam ekstra suplementy spod lady, pomogą Ci w osiągnięciu twojego celu. Natomiast jeśli jesteś nakręcony tylko i wyłącznie na to, żeby za pół roku zrobić super transformację, mieć six-pack, to znaczy, że masz nawalone we łbie, jesteś powiedzmy typową osobą. Ja nie mówię tego, żeby kogoś obrazić, tylko mówię to dlatego, żeby ludzie zdawali sobie sprawę i po prostu potrafili podjąć odpowiedzialność za swoje decyzje. Czyli innymi słowy, zmierzam do tego, że jeśli ktoś jest sportowcem, profesjonalistą i branie tego dopingu pozwala mu być jeszcze lepszy, śmiało, nie? No to taka osoba już będzie wiedziała i nie będzie słuchała moich rad, będzie mleko, co ty gadasz, nie? Natomiast jeśli, no ja wiem, że 95% osób, które ogląda ten film, to są osoby, które mają, nie wiem, 0 stażu, rok stażu, 2, 3 lata, powiedzmy mniej niż te 3 lata stażu, nie? Czyli to nie są osoby, które mają już, no oczywiście są takie wyjątki, nie? Że ktoś jest tam elitarnym sportowcem, dajmy na to, i chce wziąć doping, żeby mu pomógł przełamać te ostatnie 2%, ale bardzo często są to osoby, które nie mają, powiedzmy, już tego, co mogły zbudować naturalnie. Czyli jeśli nie osiągnąłeś tej pewnej bazy, którą mogłeś osiągnąć naturalnie, no to potencjalnie też możesz sobie rozwalić dalszą psychikę, czy też progres siłowy tylko i wyłącznie przez to, że byłeś niecierpliwy. I również pamiętacie film o cierpliwości, gdzie oczywiście tam gadałem przez 20 minut tylko i wyłącznie na ten temat. Również cierpliwość jest bardzo istotna. Jeśli nie potrafisz się cieszyć tym, co robisz, no to nic nie osiągniesz, niezależnie czy serio decydujesz się na doping, czy nie decydujesz. Jeśli chcesz mieć efekty szybciej niż to jest możliwe, jeśli nie interesuje Cię włożenie ciężkiej pracy, jeśli chciałbyś oszukać, szukać jakichś tam magicznych sposobów, żeby jak najbardziej przyspieszyć progres, no to znaczy, że nie podchodzisz do tematu od tej dobrej strony, podchodzisz od złej strony i takie kanały jak właśnie mój, który po prostu tam, no nie wiem ile ten film może mieć, no parę tysięcy wyświetleń, to mam nadzieję, że do wielu osób to po prostu dotrze, czyli że chcesz progresować, to sobie progresuj naturalnie. Zobacz, dokąd możesz dojść naturalnie, nie szukaj drogi na skróty, ale jeśli jesteś profesjonalnym sportowcem, jeśli ten doping jest w stanie spowodować, że ty wygrasz, no to oczywiście śmiało. I to jest ten właśnie element psychiki, ponieważ najważniejszą rolę w naszym treningu odgrywa psychika. Ja nie jestem psychologiem, ja też nie jestem przede wszystkim sportowcem, dlatego właśnie nie biorę dopingu, bo nie jestem profesjonalnym sportowcem. I to, że ja sobie dołożę, dajmy na to 10 kilo do mojego przysiadu, no to generalnie, czy ja poczuję się w tym momencie lepiej? Wydaje mi się, że nie. Ja nie poczuję się lepiej, jak dołożę 10 kilo do przysiadu, tylko i wyłącznie dlatego, że załadowałem teścia, wino, coś tam i tak dalej. Ja po prostu, moja psychika na tym ucierpi, ponieważ wziąłem coś, co generalnie dało mi, no wiadomo, każdy może mieć inne perspektywy na ten temat, ale dajmy na to, wziąłem coś, co zrobiło robotę w cudzysłowie za mnie i po prostu psychika tego nie wytrzyma. Dlatego to jest główny powód, dlaczego nie biorę. Ten powód jest związany z tym, że chcę zobaczyć, co mogę osiągnąć naturalnie. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten filmik do kogoś dotrze. Jeśli ktoś myśli, że jestem przeciwnikiem tych dopingów, czy czegoś takiego, czy odstraszam, czy że nie mam wiedzy, więc nie powinienem gadać, to niech oczywiście po prostu przewinie ten film i nie marnuje sobie życia. Natomiast jeśli komuś pomogłem, to oczywiście prośba o łapę w górę. Jeśli ktoś szuka wiedzy na temat treningu, techniki i tak dalej, wszystkiego, co związanego jest z siłownią, to polecam mojego e-booka Słabe ogniwa w trójboju, dostępnego na mlekoks.pl. To by było tyle na dzisiaj. Na razie.